50 funtów. Pyk. No i Łukasz ma takie dobre pomysły, słuchajcie. No Łukasz ma takie dobre pomysły. <laughs> Się nie mogę zachwycić jego pomysłowością. Takie ceny się nie zdarzają. Tu zobaczcie, jaki paskud. Ona jest tutaj... O Jezus! Wodę wylałam. Witam Was cieplutko. Jedziemy do Home Bargains po chemię. Skończyło nam się dość sporo rzeczy właśnie, nie? Szampony, jakieś takie Tak, widziałam, ja już zrobiłam zdjęcie.
Ja dopisałem tam coś na robicy, nie czy zauważyłem.
Dla kuki trzeba kupić, dla kici trzeba kupić. Także takie raczej chemiczne rzeczy tam, wiecie, do ust, bla bla, no zaś 500 pójdzie.
Zaś 500 pójdzie.
I może będzie taki mały haul, słuchajcie, nagram wam, co kupiliśmy, bo tak jak mówię, no trochę nam się tego pokończyło. Ja chcę też odżywkę do włosów taką kupić.
Zamówiłaś dwie jakieś odżywki ostatnio.
Jedną odżywkę i jedną wcierkę.
A co to przyszło?
To jest wcierka do skóry głowy. Nic z włosami nie ma.
Bo przecież kupiłeś taką jakąś odżywkę, po co ci kolejna?
Bo tą odżywkę jest do zamykania łusek. Ją się stosuje raz w tygodniu.
Aha. A tamta?
A tamto to jest wcierka do skóry głowy.
A tamta, którą chcesz kupić?
To stosuje się po każdym myciu.
W każdym myciu.
Po każdym.
Ale po co, skoro tamta już ci zamknie łuskę?
A ta domykająca łuskę ją się stosuje jako ostatnią odżywkę. Czyli przed nią nakładasz odżywkę, potem nakładasz domykającą łuskę, żeby zatrzymała we włosie to, co dała ci odżywka poprzednia.
Już tam sobie jakieś odżywki jeszcze masz.
Tak? Tak. Nie mam odżywek, już nic nie mam.
Jakieś...
Zapomniałam, pamiętaj, że trzeba kupić żel do mycia ciała, bo nie ma też nic do mycia się już za bardzo, tam ten Palmolive się kończy.
No. No przecież masz ten miętowy, tam jeszcze jest z 6 czy 7.
Ale gdzie miętowy, jak mi zimno jest?
No ale po co kupiłeś, żeby nie kupować przez następne pół roku, to było 2 miesiące temu, więc musiałeś się z tym liczyć.
I właśnie zapomniałam, że będzie już jesień. To będziemy mieć na lato. Teraz jest zima, to nie może być. No i jestem w tej kurteczce z Karbutu. Świetna jest, ale powiem wam, że ona jest taka bardziej przejściowa, a że w Anglii nie ma przejścia.
O, pszczoły latają, taka jesień.
W Anglii nie ma przejścia, tylko w Anglii jest lato, lato, a potem jest już 10 stopni, tak jak dzisiaj. Jest po prostu zimno, jest bardzo zimno. Słońce niby świeci, pogoda niby ładna, ten niebo czyste, ale jest po prostu strasznie zimno. Także ona taka jest, pod spodem mam bluzę, bo ona taka jest, no mówię, przejściowa, a że w Anglii nie ma przejścia, no to zakładam pod spód bluzę.
Jak jest lniana w większości składu, no to nas, no to fajnie przepuszcza powietrze właśnie, nie?
<laughs> Taka historia. Jest lniana w większości składu. No właśnie. Ona jest lniana, już wam powiem, ile w większości.
75 i 25% bawełny. Tak.
66 lnu i 34 bawełna. No, a podszewka 65 poliester i 35 bawełna.
A poliester zwykły czy
Poliester premium.
premium?
Jedziemy, słuchajcie, kupimy co mamy kupić i no i wam pokażę. Słuchajcie, sprawdziłam i dobrze sprawdziłam, bo coś się stało z mikrofonem i straszny szum nagrało w poprzednim tym. Ja się to postaram odszumić, ale nie wiem, czy mi się uda, także przepraszam za ten szum. Mamy co potrzebowaliśmy i słuchajcie, 50 funtów. Pyk. Nie ma, poszło. No ale dobra, no tam jest dużo takich rzeczy, które wiecie, będziemy mieli na cały miesiąc, albo nawet i dłużej, nie? Płyny też wzięłam, do dywanu też wzięłam, także pokażę ci. Łukasz jakieś kulki wziął mięsne. Co to jest w ogóle? Czemu to jest takie pomarańczowe? Pokaż je.
No te jajka te.
Pokaż je. Pokaż je. Nie, chodzi mi o same kuleczki. To i nic nie powiem. Czemu one są takie pomarańczowe? Co to jest? To są jajka w panierce?
Tak, no.
Przecież ty nie lubisz tego.
Takie, no ale to nie jest złe. Jak jest dobrej jakości w miarę to...
Tutaj pokaż, tam jest jajko w środku?
No troszeczkę. I pomylone, nie?
Ja muszę uważać, słuchajcie. Bo, ale wam powiem. Dobra.
No.
A propos mojego ostatniego filmu. Znaczy nie ostatniego, no tam jeszcze mam parę filmów do przodu w kolejności, ale a propos filmu z Cookie i z tą aferą z Groomerem, słuchajcie. Pisało mi bardzo dużo z was, że tutaj w Anglii są partacze i że to jest normalne. I a propos tego, zgadzam się w 100%, są partacze i to jest tutaj normalne. W zeszłym tygodniu byłam u dentysty, wiecie o tym, bo nagrywam to na Vlogtoberze. Zrobiła mi zęba. Przedwczoraj w pracy wypełnienie mi wypadło. Byłam wczoraj u tego dentysty na recepcji, no i dostałam termin na następny wtorek. I teraz mam otwartego całkowicie zęba, bez niczego, bez przykrycia, nie mogę pić, nie mogę jeść. Nawet jak oddycham, tak wiecie, zasysnę powietrza, że jest zimne, to po prostu szlak mi jasny trafia, gilga mi tego nerwa. I muszę czekać do wtorku i do wtorku jeść w ten sposób. A piję tylko przez słomkę. I to bardzo szybko piję, tak żeby od razu już połykać.
Odcinaj jajko. <laughs>
Masakra, wcinam jajko. W trakcie jedzenia tych kulek Łukasz <laughs> stały w kulkach, ale Łukasz mnie zapytał, czy nie chcę iść tam do Charitka, do The Hanger, to jest charity shop.
O, popatrz.
Mówię, nie, nie chcę, nie chce mi się iść. No Charitka nie chcesz? Mówię, dobra, jak chcesz, to chodźmy. <laughs> Idziemy. Słuchajcie, już prawie kupiliśmy to. Taki fajny wzór za 12 funtów.
Już prawie kupiliśmy chodnik, narzuta na kanapę.
Tak, najpierw myśleliśmy, że to jest chodnik, potem myśleliśmy, że to jest narzuta na kanapę. W efekcie otworzyliśmy, żeby sprawdzić w ogóle, wiecie, czy to jest w dobrym stanie i okazało się, że to są zasłony na okna. No bo jest w koszyku z zasłonami, to w sumie można było się spodziewać, więc nie bierzemy. A tu zobaczcie, jaki paskud. Widzieliście jakiegoś takiego paskuda? Nie wiem, co to jest.
Skarbonką jestem.
<laughs> To jest skarbonka?
Jestem skarbonką.
O Boże święty, bidoku.
Sweter, no.
<laughs> Ale bidok, co?
No i tak sobie tutaj oglądamy, o, meble można kupić, proszę bardzo. No i Łukasz ma takie dobre pomysły, słuchajcie. Ma świetne... <laughs> Łukasz mówi, zajebiste. Świetne, no ale tą stroną włożyłeś.
Tą stroną.
Aha. No to nie, tam butelki po wodzie. No to nie widać będzie. No Łukasz ma takie dobre pomysły. <laughs> Się nie mogę zachwycić jego pomysłowością. Po prostu mówię, że nie mogę się zachwycić twoją pomysłowością. Dzięki temu, że chciał iść do tego charity, chciał, żebym sobie weszła, zobaczyła, to kupiliśmy lustro. Duże lustro do salonu zamiast tego małego, które miało być tymczasowo, to takie nad tą szafką beznadziejną, badziewną. Ono miało być tymczasowo, ja je pomalowałam, żeby tymczasowo pasowało, ja je dostałam od koleżanki. I tak tymczasowo, że on już 3 lata tam wisi, jak nie lepiej. No, więc tutaj było za 9,95 duże lustro w ogóle, gdzie to się nie zdarzają takie rzeczy. Takie ceny się nie zdarzają i nie wiem, dlaczego ono było właśnie, bo ono było w sumie najtańsze z tamtych, nie? Były takie w zwykłej ramie drewnianej, takiej zwykłej, naprawdę nieopracowana w ogóle rama, nic, <clears throat> za 19 chyba.
No właśnie.
Także też podobny rozmiar, także to nam się chyba udało. Oczywiście ono jest do renowacji, odrestaurowania.
Mycie chyba.
Do umycia też, ale wiecie, można je tam jakimś sprayem kiedyś je pociągnę czy coś. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało i zobaczymy, czy się będzie trzymało przede wszystkim na naszej ścianie, bo jest ciężkie. No, ale jest. Jedzie z nami do domku, masz takie świetne pomysły, naprawdę.
Ale ja nie mam czego, jak tego zamontować. Nie ma wkrętarki. Bez wkrętarki kołków ono jest dosyć ciężkie, nie da rady.
No to czemu je kupiliśmy?
No to... A ile razy ci przed kątem powiedziałem?
No ale w końcu powiedziałam ci, że na 6 można ją powiesić.
No ja powiedziałem, że nie. <laughs>
Nie powiedziałeś, że nie. Nie powiedziałeś.
Teraz trzeba kupić.
Zapytałeś się mnie, co potem zrobić z taką dziurawą ścianą. To ci powiedziałam, że się kupuje taki do dziurek.
Trzeba w końcu wkrętarkę kupić.
Już kurwa zrobiłam. Chciałam lustro, teraz wkrętarkę.
No, to od razu można... Ja wiem, gdzie są dobre, fajne.
No w Lidlu.
No Lidlu to nie takie wcale dobre.
Ale to nie musi być dobra. Na wkręcenie jednego lustra to nie musi być dobra.
No żeby to miało, wiesz, już.
Więcej jej nie użyjesz. <laughs> Bo do czego?
No to tak
Może pożyczyć od kogoś wkrętarkę. Od babci wkrętarkę. Że babcia ma wkrętarkę. Ona ma, ja myślę, że ona ma wszystko.
Steve ma.
Dobra, jedziemy, zobaczymy, co z tym lustrem. I to jest to lustro, słuchajcie, wyszłam tylko z psem, Łukasz już zawiesi. Także wisi, zobaczcie, jest jak to inaczej, zupełnie inaczej pokój wygląda. Ja od początku chciałam tutaj takie duże lustro. I tak kamera strasznie tak pomniejsza i nie oddaje. A nie tego małego pypcia, no ale był pypeć, tak jak mówię, tymczasowo. Tymczasowo przez 3 lata. No, ale w końcu się dorobiliśmy i zobaczcie, cena 9,95. Nie wiem, czy pokażę, ale chyba, o. 9,95 za takie lustro. Ono ma taką strukturkę. O taką, o.
I ono jest na pewno stare. Ono jest tutaj... O Jezus! Wodę wylałam psiokociom. Tutaj jest jakaś farba, wiecie, je trzeba by faktycznie je tak trochę, nie wiem co w sumie, odrestaurować może, ale wygląda bardzo ładnie, jest jakie duże, no w końcu. <clears throat> I powiem Ci, Łukasz, nawet ta szafka nabrała, nie? Takiego trochę lepszego sensu, co?
Mhm. No tak.
No, super, świetne jest, ale i pokój jak się powiększył. No, także taka zdobycz za 9,99 z Charity Shopu, także polecam Wam charity shopki. I haul z Home Bargains, czyli domowy taki sklep. Pierwsza rzecz, którą bardzo chciałam, to jest odżywka do włosów Bed Head. Słuchajcie, coś mi się stało z włosami przedziwnego ostatnio. I o ile tak w koczku, wiecie, widać, że no wyglądają niby okej, tak jak je rozpuszczę, to po prostu mam tyle włosów. I nie wiem, co się stało, takie, nie wiem, tak się puszą strasznie. Wydaje mi się, że to już jest ta wilgoć po prostu, która tutaj jest. Więc podobno, że dobre są w ogóle te produkty z tej firmy Bed Head. Bed Head Tiggy Color Goddess. To jest teoretycznie do farbowanych włosów, ale on ma tutaj dużo olejków i takich różnych rzeczy i podobno, że dociąża właśnie włosy, także nie patrzyłam na to, że jest do farbowanych. Też sporo dziewczyn opinii było, że jeśli chodzi o kolor, to on nie przedłuża za bardzo, wiecie, trwałości koloru, więc dziewczyny stosują po prostu jako odżywkę, taką, wiecie, dobrą do włosów, więc i ja kupiłam, pachnie takim toffee, że no szok. I ta odżywka kosztowała 6, czekajcie, mam paragon. 7,50, 7,49, droga, ale tu jest 750 ml i ona jest bardzo, bardzo gęsta. Także powinno być ok. Dalej tak biorę przypadkowo, jak jest ułożone. Astonish Carpet Care do wyławiania plam z karpetów, z dywanów. Tutaj przeróżne plamy, podobno, że tylko spryskać, wiecie, natrzeć ściereczką i po wysuszeniu, jak już dokładnie wyschnie, to odkurzyć. No, a że wiecie, u nas ze zwierzatkami różne plamy się zdarzają, także takie coś wzięłam. To kosztowało, powiem Wam cenę tak z ciekawości, jest funt 89. I oprócz tego też Dr. Beckmann, bardzo dobra firma w ogóle, jeśli chodzi o te ze szczotką do czyszczenia tapicerek, właśnie dywanów i tak dalej. Wzięłam takie Pet Stain and Odor Remover. Też właśnie przy zwierzakach, to jest też bezpieczne dla zwierząt. No, do wyprania karpetu, bo potrzebuję jeden karpet wyprać, bo ma straszne plamy, my tam chodzimy w butach i w ogóle dlatego chcę z tych plam się pozbyć, a wiem, że właśnie to jest dobre, a to jest też bezpieczne dla zwierzaków, także to kosztuje 2,99. Wzięliśmy też dla Kukisia, no dla ciebie, skąd wiesz? Dla małych ras 5 do 10 kilo Dentastixy Pedigree. I wzięliśmy 3 paczki, ponieważ było 3 paczki za 3 funty. Także super, super się opłaca. Tutaj w jednej paczce jest 7 takich Dentasticksów, czyli na tydzień, więc 3 tygodnie czyszczenia ząbków za 3 funty to jest super tanio. Dalej worek, zwykły worek na śmieci, funt 49 za 10 worków, takich dużych. 90 litrów wziąłeś, Łukasz?
Tak.
A dlaczego?
No bo on ma chyba z 70, więc.
Nie, ten kosz mam. Dobra.
Ale jak będzie 50, to potem ciężko go wyjąć, wiesz?
No wiem, właśnie ciężko i ciężko związać.
Więc musi trochę wystawać, a 70 kilo, więc wziąłem 90.
Tak. Aha, no <laughs> dobrze. Dobrze. Szampon do włosów L'Oreal Elvive, tym razem wzięliśmy taki, ostatnio mieliśmy pomarańczowy, 4,50. Szampony są takie drogie, słuchajcie, wszędzie, w marketach wszędzie. 4,50, no ale dobra, to jest 700 ml, oboje używamy tego samego. Do mycia twarzy sobie wzięłam żel Nivea Wash Gel Refreshing. Ja go kiedyś już stosowałam, pamiętam, że był bardzo fajny, bardzo lubiłam go po prostu. A wzięłam, bo nie było mojej pianki, bo w Home Bargains nie ma tej pianki, której używam z Asdy. Ona też jest w innych marketach, ale no w Home Bargains akurat nie ma. On chyba kosztuje funt 89, ale nie, bo to jest dziwnie napisane. Nie, 500 to nie jest to. Łukasz, ta pani mi żelu nie policzyła chyba. 2,49 znalazłam. Nie mogłam znaleźć. Dalej mamy płyn Dentyl Dual Action do płukania jamy ustnej. I ten płyn
2 funty.
kosztuje funt 99?
1,99. Tak.
Tak, funt 99. Wzięłam też plecz do drewna. To jest nasz Pronto polskie. Po prostu do kurzu, do drewna. Funt 49 ten plecz. Tutaj mamy Odor Eaters Foot and Shoe Spray. Spray do stóp i do butów i jest świetny.
Antyperspirant.
Antyperspirant, tak. I to Łukasz stosuje do butów i jest świetny. Normalnie buty pachną, cały czas pachną tym. I to kosztuje 2,99. Mam też 4 Oshee, akurat czerwone, bo tylko czerwone były, to mam jeszcze kolejne dwa. Oshee Water do pracy biorę. I Oshee kosztuje 59 pensów za jedno. Patyczki do uszu Pure Baby 75 pensów. Żel do mycia ciała, tym razem taki wzięłam Imperial Leather, bardzo lubię tą firmę. Pampering Mallow and Rose Milk. I on tak bardzo otulająco pachnie, ale ma gdzieś tą nutę tego Imperial Leather. Oni mają jedną taką nutę, którą jest czuć we wszystkich praktycznie zapachach. Pampering, funt 89. I ostatnia rzecz, najzwyklejsza na świecie, podpaski. Kuki cały czas coś ode mnie chce, nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Znaczy mam pojęcie, to chyba Dentastixy widziała. A podpaski kosztują tutaj 3 funty, tak?
3.
Łukasz mówi 3. Nie widzę. Nie ma. Ej, nie ma. Nie ma podpasek. Nie ma podpasek, słuchajcie.
Ważne, że są w domu. <laughs>
Nieważne, że to w domu, no. A nie, są jako pierwsze, 2,99. I to wszystko, słuchajcie. Hehe. 50 funtów. 48 czy 7. Także jakieś pytania? Ja żadnych. Dobra, idę to gdzieś rozłożyć. I słuchajcie co, i będę się z wami żegnać, bo chciałam tak naprawdę tylko nagrać haula. Wyszło tak, że kupiliśmy to lustro, to i trochę takiego vloga mieliście. <laughs> Trochę i takiego vloga. A czy te patyczki są... O nie, a nie, dobra, normalne. Myślałam, że są takie z taką główką, wiecie, to dla niemowląt są. A to są chyba normalne. Kuki! To są patyczki do uszu, czubie.
Tak, normalne, normalne potyczki. Dobra, idę to chować. Z wami się żegnam cieplutko i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa! Dajcie znać, jak wam się podoba lustro.